O, się nagrywa. Wszystko ładnie. Że audio musi być wyciszone. Więc poczekajcie, dobra. Wchodzimy do gierki, wszystko jest. Tak, powróciliśmy tutaj. Dlatego, że trzeba zbierać na tamto główienko, a tamto główienko i śpijcie. Tamto główienko jest bardzo drogie. Widzicie. Co ten gość robi? Mi się już połowy w kadrze nie mieści. Czy ja przypadkowo wydałem kilkanaście sipa na jakieś gówno? Nie śpij. Tak, wydałem. Zwolnię się kiedyś z tej roboty. Nawet mi nic nie płacą. Znaczy ja im nic nie płacę. To nie tak, jak myślicie. Mi się w kadrze już tyle pieniędzy mam nie mieści. Gdzie jest kasjer? Gdzie jest w ogóle kasa? A. I zapomniałem chyba o przywitaniu. To cześć, siemanko, z tej strony Żaba z dużych liter. Przejmij się. I patrzcie, co on robi z bananami. Nie. O dobra, jest. Najgorsza rzecz. Już nie da się więcej. O, cię panie. A ty co, myślisz, że co? Rzucam mi jajka. Chcę z tobą nagrzać. Dobra, dobra jest. Mamy widzowie tysiaka.
Mamy tysiaka, widzowie. Mamy to. Dzisiaj będą dwa odcinki. Ten akurat jest już trzeci. Bum, małe cięcie, już mam tyle. Bo dla was to jest jedna milisekunda, dla mnie to jest wieczność. Żeby zarobić tyle hajsu. Dzięki Bogu, że tu są reklamy, bo inaczej to ja bym tu zawału dostał. Drukarka się znowu zepsuła, bo tu z papierem się gotuje. A jajek nie trzeba już. Jajek tu już mamy obstukane. No, kto znowu zepsuł? Myślę, że mam hajs na takie rzeczy. Sobie za darmo to robię. Nikt mi nie płaci za przecież. A co? Co za śmieć? You are dead. Ej, zapewne zapytacie, ej, żaba, przecież ty możesz już wszystko kupić. Ja inwestuję w hajs. Więcej hajsu. Dobra. Nie powiecie, że nie. Nie powiecie, że nie, że mam bogatą kuchnię. No bo taką mam. Wy chcecie tu jogurty, a ja chcę świętego spokoju. Za chwilę wracam, uzbieram 2000. Dobra, mamy 2000. Teraz się bardzo, bardzo. I mamy teraz 2000, idziemy tu. Tutaj tak. Tutaj tak. Mam tysiak.
Już tyle. Już nie ma tysiaka. Już nie szalejemy. Brak tysiaka? Nie szalejemy. Teraz idę po kolejny dużo hajsu. Dobra, po kolejnej przerwie zarabiania. Kupujemy to. Teraz jeszcze tam trzeba to kupić. A niestety teraz trzeba wydatki kupić. Jeszcze tam za 400? Nie. Dobra, to już my więcej tu nie zrobimy. Jak się podobało, to zostawcie lajka i suba. Ja się z wami żegnam, pa pa. Znaczy przycisk włączania.